Siemano, dzień dobry. Dzisiaj dzień siódmy chyba. Właśnie się ogarniamy. Mieszkamy sobie tutaj w Maladze, zobaczcie. Wspaniałe budyneczki, wspaniała lokalizacja. Wspaniale czysto. W ogóle w nocy myją wszystkie uliczki takimi maszynami i wszystkie robią. Więc było ciężko spać, ale daliśmy radę. Zwijamy się i dzisiaj mamy zamiar przekroczyć magiczną granicę kontynentu. jedenasta pięć. Właśnie opuściliśmy lokal. Umyci na szczęście wszyscy. O, wczoraj była wojna. Dawaj, Rado! Nie myję się, bo nam zamkną wszystkie restauracje. Ja poszedłem się umyć. Umyłem ząbki. Wszystko elegancko. Przebrałem się w ciuszki. Przychodzę trzy metry dalej, siedzą z pustymi talerzami. Za pięć pierwsza. Zmierzamy właśnie do samochodów w Maladze. To chyba tu w lewo.
Tak.
I jedziemy do... Gdzie jedziemy? Na prom.
Do, Alca, do Alcatraz.
Do <laughs> Alcatraz. Właśnie jeżdżamy już na docelowy dok. Dok? Tak to się nazywa?
Może być.
Może być. Pan właśnie nam sprawdza bilet. Tu jest tabliczka. Tanger w prawo. Przygotuj bilet. Proszę, są też nasi. Zobaczcie, my. To my, a tu zawodnicy poważnej ligi.
Chłopaki, jak odczucia?
Bardzo fajnie.
Pasujemy tu jak...
Idealnie dopasujemy.
Jak co?
Nasze samochody się idealnie wpasowują w klimat.
Jak słoń do trąby.
Nasz National Geographic tam jedzie sobie dalej. Także to jest to.
Siedzimy w samochodzie, pocimy się jak szczupaki. <laughs> Ale taki jeden z poważniejszych sukcesów jest tuż, tuż, co nie, chłopy?
No.
No to wychodzi.
No.
Tak.
Entuzjazm oczywiście murowany na trzy procent. Już jest wspaniale.
No do browara pi... tym promie.
W ogóle to musieliśmy podać oczywiście, jak dobrze wiecie lub nie wiecie, markę pojazdu i model.
Gracias.
Niestety nie było Mercedesa W sto dwadzieścia trzy, więc podawaliśmy równie podobny wóz, jakim jest Mercedes sto dziewięćdziesiąt.
Mercedes sto dziewięćdziesiąt.
Powtórzę to chyba z czwarty albo dziesiąty raz, bo na Instagramie podobne relacje opowiadam, więc wydaje mi się, że dla większości użytkowników dróg w Europie wyglądaliśmy mniej więcej tak. Dokładnie nawet bym powiedział, że tak wyglądaliśmy. Ale pozory mylą. Znaczy to pozory? Nie ma pozorów. Robisz to, co lubisz. Bo przewód paliwowy nam trochę wisi, kurde faja. Ale wóz się nie rozsypał, kurde faja. To jest... Kurczę. Kurde. I wahacz nie wypadł i nic. Nawet hamulce się trochę tarcze dotarły, się stoczyły <laughs> podczas naszej jazdy. Kurde, przejechaliśmy ile, Maciuś? Cztery klocki?
Nie wiem, tak, tak mi się wydaje, że coś koło tego.
Jak się pomylę, to nie, bez hejtu.
Zawsze na Maciusia potem, żeby było, to się pytasz mnie.
No tak.
Jak co powiedzieć, ile kilometrów, a potem będzie, że Szczecin, że Szczeciniok, kurde, nic nie wie.
No tak, jak się mówi, jak się mówi. No, bo jak na przykład jak się mówi pod Algeciras, w którym jesteśmy,
Pasatasiarz.
Patasiarzasz, szasz, patasiarzasz. Kurde, no cztery tysiące kilometrów wozem, którym no przejechaliśmy po naszej naprawie piętnaście kilometrów. No wydaje mi się, że pierwszą część sukcesu możemy odnotować. Tu jest port. Proszę ja was. Chyba trzeba odpocząć trochę gdzieś w jakimś resorcie. Ja sobie tutaj leżę, Maciej sobie tutaj siedzi, Miłoszek sobie tutaj siedzi i się tutaj tak jak, sard-, jak, jak szczupaki w puszce.
Siedzimy. Tak, papryka szczeciński.
Nie wiem ile jest, pokazuje dwadzieścia pięć stopni, ale to na pewno nie jest prawda. Właśnie podpływa nasz parostatek.
Hmm, hmm, hmm. Jednak tamten prom to nie był nasz prom. Jedziemy gdzieś głębiej w port. Za innymi.
Puerto.
Puerto. Chyba gdzieś tu. Maciek udaje, że zamyka z kluczyka. Także jesteśmy na promie. I co, idziemy na pokład. Zobaczymy, co tam dają. Mam nadzieję, że nie odjedzie, bo nie mamy hamulca ręcznego. Jest tylko na biegu. <clears throat> Ale nie powinno się nic wydarzyć. Jednak pożyczyliśmy sobie, pokaż Miłosz, kliny pod koła, bo może trochę bujać, a nie chcielibyśmy zgubić naszego pojazdu. Także Miłosz będzie montagę. Dobra, do góry nie poleci.
No nie.
Kurde, jak na Titanicu. Płyniemy. Wiatr we włosy. To chyba już. Widzimy czarny ląd. Chociaż nie jest czarny.
Ale już kontynent afrykański. Dobra. To koniec pływania. Zjeżdżamy. Merc nie odjechał. Po siedmiu dniach nasze koła za sto osiemdziesiąt zeta za trzy chwile dotkną kontynentu afrykańskiego. To tak delikatne. Okej, thanks. Także witamy na afrykańskiej ziemi. Pozdrawiam Rado M, Miłosz P, Maciej Z i Szczupak K. No to teraz będzie to wszystko.
Teraz będzie G H.
A, a patrz, wszyscy przez ten przejeżdżają. Przez rzecz.
Radioaktywność padają.
Jest wspaniale, pasujemy tu jak szczupak do wody. Już minęliśmy trzy beczki, dwie kaczki i ze cztery jetty.
dwudziesta druga. Dojechaliśmy do,
Przed Tangierze. Przed Tangierem.
do Tangeru. Mercedes ożył, on już poczuł ten klimat. Ciśnienie oleju wzrosło. Spotkał już swoich kolegów. Trzy beczki, trzy kaczki, dwie jetty. On poczuł ten klimat, rozumiecie? On wie, on wie, on to czuje, on tego chciał, on tego pragnął. Jestem tak zajarany, jak szczupak wędkarzem. Normalnie jak wędkarz szczupakiem właśnie.
Wędkarz szczupakiem.
Więc powiem wam, że było warto siedzieć w tym kanale, było warto wkładać pieniądze w ten syf, było warto tracić czas, a tak naprawdę nie. Ale to nie jest koniec. To jest jeszcze nie koniec. To jest... To jest... To po to się żyje. I tu mnie Miłosz nagrywa, że się tak zajarałem. Ale się zajarałem, bo od razu po trzydziestu kilometrach na kontynencie afrykańskim to się czuje. To jest, kurde, no, po to się żyje. Koniec. I na tą okazję małe takie świętowanie przygotowałem. Miłosz się śmieje. Tutaj otwieram nasz schowek tutaj. Tu nie wolno tego robić, ale tak po kryjomu. Myślę, że należy się nam. Myślę, że szczupak i beczka też dostaną kawałek. Ale tak, napijemy się po drineczku. Z okazji dotarcia na kontynent afrykański. Siema, sprawdzam mikrofon, bo jack od mikrofonu się wygiął jak e, amortyzatory w szczupaku i nie wiem, czy to wszystko jeszcze działa, więc patrzę. Jesteśmy w hotelu i w nim zostajemy, gdyż musimy odpocząć. Tak sobie mieszkamy, tu jest Darła, będzie jadła banany, tak? Coś tego? Owocki.
Co mi kupiłeś, nie?
Tak, tu mamy kuchnię, tu Maciek ma swój pokój sam, bo chrapie. Tu jest łazienka, chyba Piotr, nie, tam Miłosz się kąpie. Tu jest Darły i Piotera z, z oddzielną łazienką, żeby mogli tam pofiglować pod prysznicem. No i, no i ja z Miłoszem śpimy w jednym pokoju, bo, bo, no bo tak wyszło.
Bo nie chrapiemy.
Bo nie chrapiemy i, i tak. A tam robimy pranie, bo jest pralka.
A nawet dwie godziny to coś...
Jakiś powinien być szybki program.
Easy.
Sport fitness, o, sport fitness,
O, sport fitness.
O, to, to ja też wchodzę, kurde.
tutaj sobie sport fitness. Wchodzisz w sport fitness?
No, no kurde. Pa.
Nada się przyda.
Ty teraz dopiero zobaczyłem, jak tu przed oknami jest fajnie, zobacz, nie?
No jest. Jak się da lokal?
Bardzo mi się podoba.
Ale jest bardzo mało obrotów. To nie, bo to wyjdzie. Nie, to musimy. Nie, to musimy wrócić do kotonu.
Tu umiesz robić pranie?
Nie.
O, okej.
Znaczy kiedyś umiałem.
No ale potem miałem, a ty potem żonę miałeś i już nie musisz.
To Easy Care zrobimy.
Tak, bo Maciek właśnie przetłumaczył, zobaczcie. Kupiliśmy najmniejsze co było, bo jednak przepociliśmy trochę fatałaszku. Wszystko jest właśnie w literkach arabskich.
Ja se sam zrobię.
Tak?
No bo ja dżinsy chcę wybrać, nie że nam zafarbowało, nie?
No dobra. Tide to chyba Ariel jakiś, nie?
No.
W Ludwiku.
I nagrywam to, ale kogo to interesuje w sumie?
Nikogo to nie interesuje.
Nie, mamie pokażesz.
Że robiłem pranie? Idę nagrać trochę moich kompanów. Tu nie patrzcie w lustro, ja. Bo mówią, że nie mają prywatnego życia, ciągle tylko kamerowywuję. Proszę, tak sobie odpoczywamy. Piotr w telefonie, Maciej w telefonie, da.
Cały czas nagrywasz Miłosza, nagrywasz mnie, a ja was nie nagrywam w tym momencie, kiedy wy kurwa pół dnia siedzicie w tych telefonach. I to jest niesprawiedliwe bardzo, bo jest jeden moment taki w ciągu dnia, gdzie wszyscy sobie siedzą i chillują i ty akurat wtedy przychodzisz z kamerą, że wszyscy siedzą w telefonie, a sam, jakbym ci teraz wziął, podliczył, bo każdy telefon ma taką funkcję i udowodnijmy widzom, w tym momencie weź swój telefon, jest performen i tam masz, kurczę, ile siedzisz w telefonie w ciągu dnia.
No to tak wypadło. Ja cały czas siedzę w telefonie. O. No już, pokazuję wam.
I ja ci pokażę, ile ja.
Dobra, zróbmy taki challenge.
Dobrze, no już, zróbmy, dobrze.
No.
A gdzie to się sprawdza? Czas przed ekranem mam, uwaga.
No.
O, mam wyłączoną tą opcję. Ja bardzo dużo siedzę, ale to ze względu na relacje, obrabianie i wrzucanie czegokolwiek.
No to, to wszystko zajmuje czas.
No oczywiście, że tak.
I jesteś przed telefonem, ale ty nie możesz nas tu, wiesz, za każdym razem...
A, no dobra. Dobra, to ten, to...
Bo Miłosz w tym momencie to samo zrobił w restauracji, że wszyscy siedzą w telefonach i...
Tak? To zróbmy... Ej, to, to ja... To odłóżcie, ja już idę jeszcze raz. Idę nagrać moich kompanów. Oni nie lubią bardzo, jak nagrywam. Zawsze siedzą w telefonach.
Ile masz dzisiaj?
Słuchajcie, bierzemy tego, bierzemy ten apartament, słuchajcie. Daria, ale żeby raz y, wziąć drogi hotel, raz musimy wziąć tani. Musi być równo.
A gdzie ty masz parking?
W Maroku?
W sumie obok jest taki za tysiaka.
Właśnie, w tej samej dzielnicy potrafi być apartament za czterdzieści pięć euro albo za tysiąc.
Wiesz, że tam będzie, wiesz, że to będzie trypel straszny.
Nie.
Znaczy, kur, zaczekaj na Miłosza, bo to <laughs> myślę, że on może polecieć dzień wcześniej, jak to zobaczy.
Zobaczysz, że tak.
Ja muszę, ja myślę, że musimy go po prostu zostawi-, postawić.
Znaczy miejsce moim zdaniem jest na pewno fajne, tylko...
No oczywiście, że tak. Każdy pokój ma kominek.
<laughs> Będziemy se palić.
Nie.
Kurde, ja uważam, że jest super, naprawdę, to marzenie.
A to jest tam jakiś basen.